Grahamka z serem żółtym, edamskim, na to pomidorek. Typowe polskie śniadanie. Zobaczymy, co będzie się działo z poziomem cukru we krwi. Czy osoby będące na diecie keto mogą się obawiać takiego śniadania? Sprawdzę to na sobie. Konsumuję oczywiście. Tak bardzo kocham chlebek. Niech to będzie chociaż z mąki orkiszowej, nie wiem, razowy, ze słonecznikiem. No generalnie kocham. I mam nadzieję, że będzie dobrze, bo jakiś kompromis chociażby, bo już naprawdę tych chlebków keto mam trochę ponad uszy. Spójrzmy, dwie godziny po. Sprawdźmy poziom glukozy i co mamy? Znów tragedia. sto sześćdziesiąt, ponad sto sześćdziesiąt miligramów na decylitr glukozy we krwi. No to jest już generalnie masakra. Masakra. Mała bułeczka, no półtorej małej bułeczki mówię. Może ten serek pomoże, zatłuści, te węglowodany będą się trawić dłużej, ten poziom glukozy utrzymywać się będzie w miarę równym poziomie, niech jest wysoko, ale nie sto sześćdziesiąt, panowie, panie. Więc słuchajcie, no nie będę komentować. Dieta keto, chleb jakikolwiek z mąką odpada. Diabetycy, chlebek też odpada. Nie jest dobrze. Szukajmy alternatywy, ale znajdziemy, znajdziemy. Dużo mamy tych sposobów.